Dzień dobry, dzień dobry jeszcze przy zapalonej choince, bo za 2 minutki wyłączy się. Ja już, słuchajcie, po hula hop, po takim porannym treningu, rozruchu, że tak powiem. Szczerze powiedziawszy, trening z rana, rozbujanie się, rozhulanie tego, wiecie, dnia jest po prostu fantastyczne, czego też i Wam życzę. Ja jeszcze, jak widać, zaspana, ale po prostu radosna. Mamy godzinę 8, ja skończyłam już właśnie kręcić. Zabieram się za chwileczkę za śniadanie. Dzisiaj mogę troszeczkę, wiecie, wszystko w spokoju porobić, bo dziewczyny jeszcze śpią, mają na późniejsze godziny, więc to też jest duży plus. Ale też mi się w ciągu dnia troszeczkę plany pozmieniały. A jeszcze mi świeci. Pozmieniały mi się plany, więc dlatego też tak wszystko sobie przeorganizowałam. I mam nadzieję, że uda się wszystko zrobić, wiecie, tak jak sobie zaplanowałam. Chociaż jeżeli nawet nie, to i tak początek dnia jest świetny. Także... A, później zdam Wam relację z sosów, z tych produktów, które wczoraj... O, już nie świeci, <laughs> już nie świeci, 8 wybiła, punkt 8, słuchajcie, z tych produktów, bo coś tam posmakowałam, ale to zobaczycie sami. To po hula hop czas na śniadanie i dzisiaj buła z ziarnami. Do tego, słuchajcie, pasta do smarowania na bazie sera twarogowego z musztardą miodową. Jak widzicie, jest jeszcze sałata i pomidor. I teraz właśnie odnośnie recenzji tych dwóch produktów i dwóch, których tutaj nie ma, ale które będę mogła Wam zachwalić. Powiem tak, jeżeli chodzi o ten sos gęsty czosnkowy, on jest rewelacyjny. Słuchajcie, tylko brakuje mi, jak dla mnie troszeczkę mało czosnku ma, ale można sobie, wiecie, dorobić. Wiadomo, że może nie w opakowaniu, bo szybciej się ono zepsuje, chyba że od razu całe zużyjecie, ale naprawdę jest fajny, ma taki gęstą taką strukturę, także naprawdę bardzo fajny. Jeżeli chodzi o tę pastę do smarowania z musztardą miodową, muszę powiedzieć, że ona jest troszeczkę za słodka dla mnie. Fajną, ma taką właśnie konsystencję twarogową i tak dalej, taka pasta do posmarowania, jak widać. Bez masła, bez niczego można, bo to może zastąpić nam masełko, ale jest ona zdecydowanie za słodka, dlatego dorzuciłam sobie sałatę, żeby to tak, wiecie, się z pomidorem, żeby to się przegryzło, bo dla mnie jest za słodka, chociaż powiem Wam, że do jakiejś tam, wiecie, tortilli czy czegoś naprawdę fajnie może się sprawdzić, więc nie mówię temu produktowi absolutnie nie, tylko że no dla mnie za słodki, więc muszę przełamać czymś, żeby złamać tą słodkość. I oprócz tego, słuchajcie, wczoraj jeszcze pojechałam do Torunia Bo dzwonił mój krytyk kulinarny, że tak powiem, z zapytaniem właśnie jak smakują te produkty, czy je już testowałam i tak dalej. No i wczoraj już sobie właściwie otworzyłam ten produkt, żeby zdać mu relację i powiedziałam, że jestem zachwycona naprawdę tym produktem. Oczywiście padło pytanie, czy też mam mojemu bratu kupić, a że jechałam wczoraj jeszcze wieczorem do Torunia, to po drodze zajrzałam do Aldiego i było. I wzięłam, słuchajcie, oprócz tego czosnkowego wzięłam mu jeszcze z papryką i powiem Wam, że z papryką jest też świetne. A tę pastę wzięłam mu tylko z czosnkiem niedźwiedzim i jest o niebo lepsza niżeli ta. Także jeżeli ktoś woli takie ostrzejsze klimaty, to polecam bardziej to z czosnkiem niedźwiedzim, a jak ktoś takie słodsze, no to z tą musztardą miodową. Natomiast jeżeli chodzi o te sosy gęste, to i paprykowy, i czosnkowy dobry, chociaż czosnkowy u mnie wygrywa. Zobaczcie, wiosna, po prostu za oknem wiosna. A stopni mamy, zobaczcie, tyle. 2 stopnie 10:30. Naprawdę. Wiosennie. I znowu, słuchajcie, szlabany mnie zatrzymały, ale jak mnie zatrzymały, to coś Wam pokażę. Nowa, słuchajcie, zabawka do ćwiczeń, także zobaczymy, jak się sprawdzi. Tak jak wyciągałam to, to wszystko jest z pianki, słuchajcie, więc zobaczymy, jak to w ogóle będzie. O, już przejechało, także resztę pokażę Wam w domu. I tak prezentuje się ten przyrząd, słuchajcie. Wygląda niepozornie. Zobaczymy. Tak naprawdę, a w tle możecie słyszeć jedzące koty, także z góry przepraszam, że za mlaskanie, hałasy i tak dalej. Wygląda niepozornie. Wszystko jest tutaj, słuchajcie, z pianki zrobione. To też jest z pianki. Tu wszystko po prostu jest, tutaj rączka, wiadomo, coś tam w środku jest plastikowego. Tu w środku chyba też coś pod tym jest, ale tak to wszystko jest zrobione z pianeczki. Jest to krótkie. Zobaczymy, jak to się będzie, wiecie, rozciągało. I czy to nie będzie lipa, bo kupiłam kiedyś w Carrefourze tą agrafkę i ona długo nie pochodziła, w sensie po prostu zaczęło gdzieś coś tam pękać właśnie na tych łączeniach piankowych. Zobaczymy. To ja, słuchajcie, zabieram się, już jestem po treningu takim rano, widzieliście, to było hula hop, teraz już był taki trening dolnych partii ciała i użyłam tego sprzętu, który Wam pokazałam chwilę wcześniej. Powiem, że daje kopa i naprawdę przy takiej większej ilości powtórzeń idzie wyczuć i brzuch, i uda, i nogi, i ręce, tu ramiona, wszystko, wiecie, wszystko człowiek czuje.
Oczywiście przypominam cały czas Wam o piciu wody. Wodę pijemy, nie przestajemy. Co, ja się zabieram za obiad. W międzyczasie jeszcze jak ćwiczyłam, spoglądałam jednym okiem na konferencję, ponieważ była konferencja ministra zdrowia, a teraz jest rzecznika rządu. Ale już tego nie oglądam, najwyżej sobie cofnę sobie w telewizorze. Ale jeżeli chodzi o tą konferencję ministra zdrowia, to właściwie nie było nic takiego, co pewnie większość by interesowała, czyli obostrzenia, czy jest nauka zdalna i tak dalej. Kto wie, czy czasem w piątek znowu nasz rząd czegoś nie wymyśli i wtedy nie strzelą, wiecie, nie wystrzelą jak z procy z jakimiś właśnie obostrzeniami, bo jak wiemy już dosyć, może nie często, ale już kilka razy było tak, że po prostu nagle naród się dowiadywał, że są takie czy takie obostrzenia, albo to wolno, tego nie wolno. Więc zobaczymy, co też będzie. Jutro też święto Trzech Króli, więc nie wiem, jak tam w waszych miastach, czy będą jakieś parady i tak dalej. W Toruniu z reguły są. My chyba raczej się nie wybierzemy, chociaż zobaczymy jeszcze, jak wiecie, jak pogoda, jak samopoczucie i tak dalej. Ja zabieram się za obiad, tak jak mówię, dzisiaj będzie kurczak w curry z ryżem i ananasem. Taki na patelni już Wam kiedyś też pokazywałam. I sobie takiego kurczaczka zrobię, ponieważ za mną już coś chodzi, a nie wiem też co. Jeszcze dzisiaj dokupiłam sos słodko-pikantny, sos chili. Właśnie będzie świetnie się komponował z tymi pierożkami, które Wam wczoraj pokazywałam. Mam kilka takich planów, żeby to wszystko teraz wykorzystać, wiecie, do kupy wszystko zabrać. Nawet sobie zrobiłam rozpiskę, jutro chyba zrobię pizzę, bo mam trochę pieczarek, kupiłam jeszcze szpinak. Nigdy nie jadłam pizzy ze szpinakiem. Dajcie mi znać, czy wy jedliście i czy to w ogóle jest zjadliwe i czy dobre i jak to tam smakowo właśnie się prezentuje, bo powiem Wam, że ja nawet nie wiem. Nigdy zawsze jakoś tak tradycyjnie, kurczak, szynka, gdzieś tam, wiecie, pieczarki, ser i tak dalej. Gdzieś tam salami ewentualnie, ale tak, żeby jakieś specyfiki, ananasy i inne, chociaż jakiś czas temu zaczęłam robić pizzę z ogórkiem kiszonym. To był taki fenomen, taki wiecie, dla mnie zupełna nowość, a dużo osób widziałam, że na Instagramie czy gdzieś tam na innych, czy na Facebooku wstawiało właśnie pizzę czy zapiekanki z ogórkiem kiszonym i dla mnie to było, Boże, jaki ogórek kiszony w ogóle, wiecie, jakiś kosmos, ale jak zaczęłam sama robić, to rzeczywiście daje to inny taki smak jest. Także tutaj zobaczę może tą właśnie pizzę. Jutro dzień wolny, więc będzie można troszeczkę pokombinować, troszeczkę, wiecie, więcej czasu w tej kuchni spędzić.
I co? I zabieram się już za ten obiad, dopijam swoją wodę, bo coś mi zaczyna głowa boleć. Nie wiem, czy to pogoda, czy też nie. Jak widzieliście, było 2 stopnie na plusie. Ogólnie dosyć ciepło, chociaż taki wiaterek momentami wieje, więc no, podejrzewam, że mnie może trochę głowa boleć, ponieważ wczoraj jak jechałam do Torunia, to miałam wilgotne włosy, więc niby czapka, niby ciepła czapka, ciepło w aucie, ale wiecie, różnie bywa. Także zabieram się za obiad i z Wami połączę się później. Ryż, słuchajcie, już sobie wstawiłam dwie torebki. I teraz tak, jeżeli chodzi o tego kurczaczka, to ja sobie miałam tutaj chyba 4 połówki, czyli w sumie dwie całe piersi. Dwie całe piersi. Pokroiłam je w kostkę. Tak jak wiecie, wedle Waszego uznania, czy chcecie grubszą, większą, mniejszą, drobniejszą, to już od Was zależy. Możecie również sobie w cienkie paski pokroić, to też już od Waszej inicjatywy zależy. I doprawiłam sobie, słuchajcie, niczym innym jak curry. Tutaj mam pieprz, o Jezu, tutaj mam sól himalajską, papryka słodka, papryka ostra, czosnek kolorowy i dzisiaj dodatkowo, słuchajcie, bo wczoraj jak byłam zawieźć bratu te pasty i te sosy, to dostałam w prezencie taką pastę, to jest chyba pasta curry. I tutaj mamy, słuchajcie, pomidory, sfokusuj mi się, świeża ostra papryka, mieszanka przypraw curry, no nie chcę mi się sfokusować, sól himalajska, ocet jabłkowy, olej rzepakowy i cukier. Dałam takie dwie łyżeczki, więc zobaczymy, co to w ogóle z tego wyjdzie. Ja pierwszy raz coś takiego używam. Oczywiście sobie to podsmażę za chwileczkę na patelni. Jeżeli nie będzie, wiecie, jakieś mocno ostre, dodam jeszcze sobie tej pasty, bo tak jak widzicie, niby dwie łyżeczki, ale ja dałam tak dosyć konkretnie. Miejmy nadzieję, że to nie będzie ostre, bo troszeczkę mi się tutaj przesypało papryki ostrej. I tak, sobie podsmażę teraz tego kurczaka. W międzyczasie, jak kurczak będzie się podsmażał, pokroję sobie... O, leci mi wszystko, słuchajcie. O, curry. Ananasa sobie pokroję w kostkę. Tak. I kurczaczek, słuchajcie, się podsmaża. On już jest delikatnie zrumieniony i podlałam go wodą, bo już zaczęło, wiecie, mi przywierać do patelni, także go sobie podlałam wodą. Wcześniej delikatnie dałam taką łyżeczkę oleju, żeby to tak, wiecie, ślizgało się po tej patelni i ona, tak jak mówię, zaczął się już rumienić ten kurczaczek, więc zalałam go wodą. Teraz ta woda, słuchajcie, odparuje, zacznie znowu się przypiekać ten kurczak i zaleję go, o Jezu, o Jezu, coś tutaj. Tutaj mam Pokrojonego kurczaka przecież już smażę, pokrojony ananas w kostkę i tu sobie przelałam sok, ale słuchajcie, bo ja miałam go wypić, dobrze, że mi się przypomniało, żeby tego soku, słuchajcie, nie wylewać, nie wypijać, tylko dolać go z powrotem tutaj, jak już będzie, wiecie, podsmażony ten kurczak, dodacie ananasa i wtedy na sam koniec dodać właśnie sok, żeby było tak, wiecie, słodkawo, a ja jeszcze dodałam jedną łyżeczkę tej pasty, także trzymajcie kciuki, aby nie wypaliło buzi, bo ona taka dosyć ostrawa jest. I prawie cały sok już z ananasa, cała woda, która wcześniej była, wyparowała jeszcze troszeczkę, jak widzicie, gdzieniegdzie tam jest, więc czekam, aż to całkowicie mi odparuje. I ten kurczak zacznie się jeszcze bardziej rumienić, ananas do tego się zacznie rumienić, oczywiście syf niesamowity, no ale to są takie uroki, wiecie, smażenia, pieczenia i tak dalej, więc nie będę udawała, że jest idealnie, wiecie, na błysk, na błysk będzie, jak zjem, posprzątam i wtedy będzie idealnie. Także jeszcze chwila i zabieram się za obiad. I tak prezentuje się już gotowe danie. Specjalnie oddzieliłam ryż od kurczaka, abyście widzieli, żeby to tak, wiecie, ładniej wyglądało, bo takie wymieszane to tak jak psu z gardła, no ale dobra. Dlatego też tak, kochani. I cóż, ja zabieram się za pałaszowanie tego pysznego dania. Jeżeli ktoś jeszcze tego nie robił, to polecam gorąco, bo to jest po prostu naprawdę, słuchajcie, sztos posiłek, bardzo sycący. I cóż, moi drodzy, tym właśnie kulinarnym akcentem pożegnam się z Wami w dniu dzisiejszym, dziękując oczywiście Wam za obecność, za to, że jesteście, że komentujecie. Zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału, jeżeli ktoś tego nie robi. Ja życzę Wam wszystkiego dobrego i my widzimy się w dniu kolejnym. Pozdrawiam, pa pa.